Hej duszyczko, dzisiaj duchowa apteczka opowie Ci o wodzie mineralizowanej, wodzie strukturalnej i jak ważna jest woda ogólnie dla naszego organizmu. Naukowcy się kłócą, tak, <laughs> jest wiele teorii, w ilu tak naprawdę procentach składamy się z tej wody. Mm, można powiedzieć, że dziewięćdziesiąt procent chociażby naszego mózgu składa się z wody, tak? I w reszcie ciała w sumie wszędzie, wszędzie jest element wody. Element wody i nasz układ limfatyczny po prostu jest nośnikiem, jest naszym oceanem w ciele. I kiedy on nie jest czysty, kiedy on jest zaśmiecony, kiedy on jest zatkany czymś, chociażby ja tutaj tak mogę się do tego dołączyć, moje tatuaże zatruwają mi limfę. Gdybym wiedziała o tym wcześniej, nie tatuowałabym się wtedy. Ja też jestem i byłam w procesach uczenia się tego. I wracając do tej wody właśnie, do, do tego układu limfatycznego, jest taki jeden wielki mit, żeby pić jak najwięcej miligramów tej wody mineralizowanej. Nie będę tutaj nazywać tych wód jakby po, po ich nazwie własnej, ale kojarzę kilka, które są jakby pyszne i są wysoko mineralizowane, zawierają w sobie dużo składników jakichś tam i one mają być super odżywcze i super dla naszego ciała. I teraz tak, chciałabym obalić ten mit. E, możemy polemizować, <laughs> możemy w komentarzach dyskutować o tym, ale warto przeczytać o wodzie strukturalnej i o wodzie źródlanej, taka, która nie jest filtrowana, taka, która nie jest jakoś opracowywana jakimiś procesami, w którą nie jest wpychane sztucznie jakichś minerałów. Najpiękniejsza i najbardziej zdrowa i najbardziej przede wszystkim lecząca i wartościowa woda dla naszego organizmu jest z górskiego strumeczka, tak, który gdzieś tam w, w głębi gór, gdzie nie ma żadnej infrastruktury, nie ma przejeżdżających aut, nie ma rur, przez które ta woda jest przeprowadzana, tak, sobie płynie po, tej, po tych kamyczkach, zwłaszcza po kolorowych kamyczkach, tak, kolory są bardzo ważne, pewnie słyszeliście o takich wodach, gdzie um, można sobie kupować takie butelki i dawać właśnie kamienie szlachetne do tego, jakieś tam kolorowe kamyczki, tak, um, kwarc różowy i tak dalej. I woda, kiedy taka źródlana górska płynie sobie po kamyczkach, skacze sobie, robi zakręty, wiruje, tak? Woda wirowana też jest bardzo, bardzo wartościową wodą. Um, można sobie kupić taką jakby klepsydrę i po prostu w tym jakby mm, przewirować. To też jest um, y, takie małe zegarki są jakby na, na czas mycia zębów, tak? Przez który, przepły-, przez, przez który sypie się piasek. <laughs> Coś takiego mam na myśli, przez które przewirowuje woda. Jest bardzo wartościowa, wtedy nabiera struktury. Um, i, i jakby tak o, o, jest tutaj w ruchu, jest w ruchu ziemi. Um, I wracając do tej wody górskiej, ona sobie płynie po tych strumyczkach. Do naszego ciała dociera wtedy po prostu czysta, szczęśliwa, e, wzbogacona naturą i nie sztucznie napchana czymś. I teraz dlaczego to jest takie ważne? Dlaczego, jedna mała odskocznia, woda strukturalna. Kiedyś jeszcze, jak były piękne zimy, zwłaszcza w takich mocno krajach cywilizowanych, jeszcze nie było aż tak zaśmieconego tego powietrza, nie było aż tak zaśmieconej tej wody, aż tak sztucznie jakby czyszczonej chemicznie, z resztkami po lekach, hormonach i tak dalej, metale ciężkie. I kiedy pada, padał śnieg, tak? Po prostu padał śnieg i albo na przykład woda zamarzała na szybach. Ona robiła piękne kwiaty, ona robiła piękne kwiaty i właśnie o tą strukturę chodzi. A teraz, teraz już tak, powiedzmy pięćdziesiąt lat później, kiedy ta woda nam zamarza na szybach, albo nie zamarza wcale, bo już mamy ocieplenie, albo zamarza po prostu w takich zwykłych paskach, tak? Nie ma takiej pięknej struktury, takiego płatka śniegu, bo już jakby zatraciła to, bo nie jest w stanie już tak, tak się fajnie jakby tą, włączyć w tą strukturę, tak? Bo już jest tak zaśmiecona, tak przerobiona i ta woda oczywiście tak idzie do chmur i potem pada taki deszcz na nas, albo jak jest zima, tak w postaci śniegu. I taka woda strukturalna, można ją sobie stworzyć samemu, tak? Można najlepiej wodę ze studni i taką wodę zamrozić i wtedy jakby po tym zamrożeniu, tak, to co zostaje pod spodem, albo jak się odmraża, jak najbardziej jest to woda strukturalna, tak, w taki sposób można też to sobie robić, ale to, to trzeba chcieć, tak, to trzeba e, użyć do tego troszeczkę czasu swojego i, i woli, chęci, motywacji. E, albo można kupować wody strukturalne, tak, e, można się zorientować, jakie to są wody strukturalne, które są naprawdę źródlane, albo po prostu um, odbyć kawałek drogi dalej do jakiegoś źródełka, gdzie jest um, studnia, tak, i można samemu nabrać w tą wodę. Najlepiej w butelki szklane, bo wiadomo, mikroplastik, historia długa. Um, I teraz wrócę do tego, dlaczego to jest takie ważne, dlaczego ta woda ma nie być nasącona, nasycona czymś sztucznym, takim nie być, ma, ma nie być napchane tych minerałów sztucznych w jakichś tam procesach, w, jeszcze w butelce um, plastikowej, tak, na koniec. I, i ktoś nam to sprzedaje jako super zdrowie. Um, woda, która ma nam pomagać w organizmie, ona zawsze ma funkcję nośnika, tak? Woda jest naszym nośnikiem. Woda y, nosi części w naszym ciele, tak? I sobie teraz wyobraźmy, że mm, napijemy się wodę, wodę strukturalnej, tak? Takiej czyściutkiej. To ona wtedy w naszym ciele idzie sobie tam, tak, gdzie akurat to jest potrzebne, tak? Nasze ciało jest super mądre i absolutnie nie mam pojęcia, jak to wytłumaczyć, jak to działa, <laughs> wyższa inteligencja. I ona po prostu idzie tam, gdzie jest to potrzebne i nabiera na siebie, tak? Wyobraźmy sobie taką kropelkę wody, która nabiera na siebie na przykład coś do, do odtransportowania z ciała, tak? Do, do wyprowadzenia. I ona sobie to ładuje, tak? Bo jest czysta, jest strukturalna, ma strukturę jakby taką, e, która może wziąć ten kawałeczek na siebie, na plecy i na przykład wyprowadzić go z ciała, tak?
Albo pełnić jakąś inną funkcję transportową, tak? Albo ym, jakąś odżywczą, kiedy na przykład mam jakąś tkankę, trzeba tam coś ponaprawiać, tak? Wziąć śrubokręt i kręcić. To i teraz ym, na bazie właśnie tego, ym, tej, tej wody takiej czyściutkiej weźmy wodę ym, taką mineralizowaną. I ta woda, taka kropelka wody ma na sobie napchane, ma napchane i tej, ten jej plecak już jest pełny. Ona już jest pełna i ona z ledwością, z led- jakoś resztkami sił nabiera jeszcze jakąś tam część, którą miała wziąć na ten swój plecak i to tak myśl odtransportuje. I ta woda, która już jest jakby napchana czymś i ten plecak już ma pełny, jak ona ma w ciele swobodnie, tak, naturalnie pomagać w procesach odżywczych, naprawczych, transportowych i tak dalej, tak? Woda bardzo ważna do, do budowy w ogóle naszego całego organizmu. Więc ym, kiedy ta woda taka napchana czymś, y, bierze ten śrubokręt, to on już ma taki ciężki ten śrubokręt i o dobra, jakoś dam radę coś jeszcze przykręcić. Ym, więc te procesy trwają o wiele dłużej i nasze ciało też jest zajęte, żeby w ogóle najpierw tą kropelkę wody ogarnąć, tak? Co tam jest na niej, co jest sztuczne, co jest niepotrzebne, czegoś za dużo, czegoś za mało, tak? Jak to skategoryzować, więc nasze ciało też najpierw w ogóle ma robotę z tą wodą. A tak naprawdę nasza woda, którą do siebie bierzemy, tak, powinna nam dawać tą energię, a nie ją zabierać. Więc bardzo polecam Ci spróbować chociażby na tydzień, dwa zmienić nawyki picia wody. Też polecam oczywiście wodę niegazowaną. Tu też taki mały, mała ciekawostka, że woda gazowana zachęca bardzo do jedzenia cukru i, i zachęca do picia i jedzenia słodkiego. Więc polecam Ci po prostu wypróbować to na kilka dni dłużej. W pierwszym tygodniu może nie zauważysz tak od razu tej zmiany, ale drugi, trzeci, czwarty tydzień poczujesz, poczujesz. Jak nie poczujesz, to, to bardzo bym się zdziwiła. Także mam nadzieję, że mogłam Ci pomóc um, właśnie z tą, z tą wartością tej wody strukturalnej, wody źródlanej, wody naturalnej. Możesz ją sobie też tworzyć y, samemu. Nie polecam plastikowych filtrów. Wszędzie jest ten plastik, bardzo się to rozprzestrzeniło. Polecam szklane naczynia. I oczywiście, jeżeli nie masz dostępu do wody źródlanej, możesz ją sobie właśnie urozmaicać takimi różnymi kamyczkami. Jest mnóstwo informacji o tym na internecie, aż tak dobrze się na tym nie znam. Możesz e, oczywiście też kupić sobie coś do wirowania wody, tak? Polecam Ci zagłębić się w ten temat, zobaczyć, poczytać, jak, jak wartościowa jest właśnie taka woda źródlana, jak ona nas leczy, jak ona nas pięknie może odbudować i na przykład też pomagać w procesach chudnięcia.